Należymy do Białobrzeskiej Grupy Morsów, która powstała kilka lat temu. My zaczęliśmy morsowanie w styczniu tego roku.
Najpierw ja zacząłem morsować, przychodzić tutaj z chłopakami, z, z tą naszą grupą białobrzeską. W dniu dzisiejszym nas jest ponad trzydzieści osób.
Mamy tu też chłopaka, który morsuje już osiemnaście lat i tak naprawdę wszystkie wskazówki dotyczące morsowania, ile, jak, co trzeba zrobić. To wrażenie, jak się wchodzi, ja nie sądziłam, że to jest coś tak fajnie, fajnego i tak pozytywnego.
Jest tak mocne uderzenie tej adrenaliny, wydzielają się endorfiny, yy, czyli hormony szczęścia. Musimy dbać o siebie. To, że morsujemy, to nie znaczy, że wychodzimy z wody, możemy chodzić w, tam w krótkim rękawku i będziemy zdrowi cały czas.
Ja z morsowania czuję największe szczęście. To jest, są endorfiny. Całe ciało musi być rozgrzane, aczkolwiek niespocone. Wtedy nie odczuwa się tego zimna z zewnątrz. Proponuję, żeby wszyscy weszli, spróbowali i każdy oceni. Życie po prostu, żeby było szczęśliwe, trzeba morsować. Po prostu.